Hej, hej, moi drodzy, w ten uroczy wiosenny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Przyroda powoli budzi nam się do życia, dlatego dzisiaj przychodzę do Was z książką o przyrodzie, a w zasadzie o zwierzętach, czyli z Misterium życia zwierząt Karstena Brensinga od wydawnictwa Amber. Nie wiem jak wy, ale ja przy takich książkach od razu powracam do moich czasów dzieciństwa i do mojej fascynacji National Geographic, Animal Planet czy filmami Davida Attenborough, dlatego ten przyrodniczy, niegasnący trend w literaturze cieszy mnie podwójnie. Teraz czas na kilka słów o Misterium życia zwierząt, a po lekturze właśnie tej książki będę miała dla Was jeszcze trzy inne publikacje o zwierzętach dla dorosłych. Aby docenić publikację, jaką jest Misterium życia zwierząt, warto jest docenić tutaj samego autora. Karsten Brensing jest niemieckim biologiem morskim i etologiem, co pokrótce oznacza, że zajmuje się zagadnieniami zachowania zwierząt. A wszystko to zaczęło się w jego latach młodości, kiedy namiętnie oglądał Flippera i zafascynowały go delfiny. A zafascynowały go na tyle, że kiedy dorósł, został nurkiem badawczym i zaczął pracować i prowadzić badania w delfinariach na Florydzie i w Izraelu, by wkrótce się przekonać, że delfiny tak naprawdę wcale nie szukają kontaktu z człowiekiem, ale wręcz unikają go i tym samym zburzyły cały dotychczasowy światopogląd Brensinga. To właśnie te badania zmotywowały go do zajęcia się ochroną morskich zwierząt, szczególnie jeżeli chodzi o zanieczyszczenie środowiska morskiego hałasem i tym, jak wpływa człowiek na morski ekosystem. Z czasem natomiast zaczął publikować książki z dziedziny biologii behawioralnej. W odróżnieniu od wielu publikacji przyrodniczych, które w ostatnim czasie pojawiły się na rynku, Misterium życia zwierząt to już nie jest tylko trend, to nie są tylko ciekawostki, anegdotki czy jakieś zabawne opowiastki z życia zwierząt, ale bardzo konkretna wiedza dla znawców tematu. Brensing w przystępny i interesujący dla dorosłego czytelnika sposób pokazuje nam inną stronę otaczającego nas świata przyrody. Korzysta przy tym zarówno ze swoich własnych wieloletnich obserwacji, jak i z najświeższych, najnowocześniejszych badań naukowych oraz publikacji przyrodniczych. W ten sposób na przykład poznamy różnorodne seksualne zachowania i dewiacje, jakie zachodzą w świecie zwierząt. Z zaskoczeniem będziemy obserwować kulturę na przykład u orek czy u szympansów. Zrozumiemy też zwierzęce sposoby myślenia, ich uczucia i to, jak postrzegają świat. To właśnie dlatego Misterium życia zwierząt czyta się z taką narastającą fascynacją, dlatego że większość z tych, uprośćmy tutaj nazwę, ciekawostek, to są zupełnie nowości, o czymś takim jeszcze do tej pory na przykład nie słyszałam. Jeśli tak jak ja dawno, dawno temu marzyliście o karierze przyrodnika, który godzinami będzie leżał w różnorodnych krzakach na sawannie czy w dżungli, a wam się nie powiodło, to powiem wam, że książka Karstena Brensinga jest właśnie dla was.
A jeśli po lekturze Misterium życia zwierząt jeszcze będzie Wam mało, to przygotowałam dla Was trzy inne publikacje przyrodnicze dla dorosłych, które być może zainteresują Was. I pierwszą z nich są Wilki Adama Wajraka i to jest jedna z najciekawszych moim zdaniem i najbardziej fascynujących publikacji, która dotyczy właśnie wilków i samej Puszczy Białowieskiej. To książka, która bardzo przybliża te wspaniałe zwierzęta i jednocześnie w jakiś sposób je demitologizuje. Naprawdę warto. Duchowe życie zwierząt Petera Wohllebena, które wiele osób uważa już za kultowe. I to jest kolejna już pozycja tego leśnika i miłośnika przyrody, który wykorzystując własne obserwacje, jak i najnowsze badania, udowadnia, że zwierzęta mają również bardzo bogatą sferę uczuć. I na koniec Sekrety roślin i zwierząt w miejskiej dżungli Nathaniela Johnsona. I są to przyrodnicze przygody całkowitego laika, kogoś takiego właśnie jak my, kto za pomocą lupy i Wikipedii chodzi po swoim mieście, obserwuje zwierzęta, obserwuje rośliny i zapisuje związane z nimi obserwacje. A teraz, kochani, zapraszam Was na konkurs i mam dla Was jeden egzemplarz Misterium życia zwierząt od wydawnictwa Amber do zdobycia, a Wy jedyne, co musicie zrobić, to w komentarzu pod filmem napisać mi, które zwierzę jest według Was najbardziej fascynujące i dlaczego. Konkurs trwa do dziesiątego kwietnia, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. I to wszystko na dziś. Za tę niezwykłą, zwierzęcą, przyrodniczą przygodę raz jeszcze dziękuję wydawnictwu Amber. Was, kochani, zapraszam na bloga po jeszcze więcej informacji o tej książce. E, oczywiście nie zapomnijcie też odwiedzać mnie na kanałach społecznościowych, na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie. Wszystkie linki znajdziecie pod filmem oczywiście. Co jeszcze? Dajcie łapki w górę, jeśli Wam się podobał ten filmik i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A my widzimy się już jutro. No i oczywiście raz jeszcze Was przepraszam, bo dalej niestety chrypię, ale już powoli mi przechodzi. To co? Do zobaczenia! Pa, pa!